Cześć, mam na imię Paweł, a Wy jesteście na kanale My Reef PL. Zapraszam do kolejnego odcinka związanego ze sprzętem, który będziemy używać w akwarium morskim z sumpem. Zacznijmy od serca tego akwarium, a więc pompy obiegowej. W zasadzie jedna z najważniejszych rzeczy w akwarium morskim, żeby ten przepływ cały czas w sumpie był i żeby miał odpowiednią prędkość i przede wszystkim, żeby słup wody był podnoszony do odpowiedniej wysokości. Ja zdecydowałem się na pompę 3,5 tysiąca, a to 126-litrowe akwarium. I co ważne, sterowane za pomocą kontrolera, ale w dwóch trybach. Tryb manualny, czyli na kontrolerze sterowniku wybieramy sobie prędkość, zmniejszamy, powiększamy moc, zmieniamy tryby, ale też możemy sterować za pomocą aplikacji poprzez Wi-Fi. Dlaczego akurat wybrałem to rozwiązanie? Nie ukrywam, jest ono droższe od rozwiązań sterowanych, załóżmy tylko po Wi-Fi, ponieważ musiałem się oczywiście przekonać na własną skórę. Wcześniej miałem cyrkulator, falownik, też Jebao, ale sterowany tylko i wyłącznie poprzez aplikację mobilną. I niestety, nie będę ukrywał, jest to mocno uciążliwe. Za każdym razem, gdy chcemy coś zmienić sobie, czy to tryb, czy sobie zmniejszyć, zwiększyć, musimy znaleźć ten telefon, iść po niego, odpalić aplikację i dopiero pozmieniać. I jest to, nie będę ukrywał, uciążliwe. Okazuje się, że jest właśnie prostsze rozwiązanie. Podchodzimy do akwarium, bo akurat coś zauważyliśmy, chcemy sobie podnieść moc, to podnosimy za pomocą kontrolera, a jeżeli chcielibyśmy zdalnie coś pozmieniać, to wtedy stosujemy właśnie Wi-Fi. Różnica w cenie jest niewielka. Najczęściej to jest rząd wielkości 20, 30, 40 zł, więc warto sobie zainwestować, jak już kupujecie pompę, żeby miała jakby kontroler dwuzakresowy, czyli manualny i po Wi-Fi. Kupujecie to raz na dłuższy czas, chcecie, żeby wygodnie tym sterować, więc zalecam nie kupowanie modułów pomp, falowników tylko z regulacją po Wi-Fi, ale właśnie takich, które mają kontroler z wyświetlaczem i możecie sobie z nim sterować. W każdym razie tak, mamy pompę Jebao 3,5 tysiąca, tak jak wspomniałem. Niby ma być super cicha, to okaże się w praniu. Oczywiście będę chciał zastosować jeszcze jakieś wyciszacze pod pompę w postaci gąbki, pianki, tak aby wibracje nie przenosiły się na sumpa. Mówiąc jeszcze o samym przepływie wody, czyli pompa pcha nam do akwarium, a z akwarium spływem spływa nam do sumpa. I tu chcę zamontować taki oto roller mat firmy Tropic Creation. Jest już przygotowany, rury są przygotowane pod niego. Nigdy nie miałem roller mata, ale słyszałem same dobre opinie ogólnie o urządzeniach. Ja wybrałem ten ze względu na cenę, ponieważ udało mi się kupić używkę w bardzo okazyjnej cenie, stąd wybrałem akurat ten model. Kolejną rzeczą, którą użyjemy, i to jest jeden z falowników ze starego zbiornika, Jebao ALW 10, sterowana właśnie tylko poprzez Wi-Fi. W zestawie oczywiście magnesy, nie ma niestety żadnej regulacji, nie możemy sobie ustawić dokładnie w którą stronę, możemy tylko przykleić do szyby i po prostu falownik będzie nam pchał wodę. Jest to falownik do 4000, aczkolwiek mam wrażenie, że nie daje pełnych 4000, że jest to trochę mniej, patrząc po mocy innych falowników, które miałem u siebie. No i to, czego jeszcze nigdy nie stosowałem, czyli tak zwana lokówka. Drugi falownik, który będzie na bocznej szybie i dzięki któremu będziemy jeszcze lepiej falować tą wodą. Również Jebao model 70M, czyli ECP70M i tutaj również w zestawie, już zaraz pokażę, mamy kontroler, który właśnie działa z poziomu Wi-Fi, jak i z poziomu manualnego. Już po tych przygodach zdecydowałem się, że nie będę oszczędzał, tylko zamówię sobie taki. Jestem bardzo ciekaw, jak działa ta lokówka, ponieważ wszyscy pozachwalają. Oczywiście nie są one tanie. Ja wybrałem Jebao ze względu na to, że tak jak wspomniałem na początku, planujemy ten zbiornik, ale nie mamy zamiaru wydawać milionów na niego. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy będę zadowolony z tych urządzeń. To od razu Wam przekażę, bo możliwe, że można to po prostu zrobić tańszym kosztem, a równie dobrze będzie działało.
Dobrze, co tu jeszcze mamy? Lampę. Nie wiem, czy nie pokażę Wam teraz, bo cały czas stary zbiornik działa, ale mamy tam nad nim lampę Reef Factory Reef Flare Pro S. Zwykła wersja, nie blue, ona będzie świeciła nad nowym zbiornikiem, plus po bokach, ponieważ zbiornik ma aż 90 cm, a Reef Flare działa do 60 cm, czasami nawet trochę więcej. No ale nie obejmie całego zbiornika, więc chcę doświetlić tymi dwoma lampami, które mi zostały z poprzednich zbiorników, w sensie z kostki, a później z tego zbiornika obecnego, który działa, i dodam tam te dwie lampy po lewej i po prawej stronie. To są Spektry Aqua Knight V2, każda po 36 W, bardzo fajne lampy. Jeżeli byście kiedyś robili kostkę typu, nie wiem, 30, 40 litrów, ja miałem to na 30-litrowym akwarium, bardzo fajnie daje światło. Później jak miałem tą 84-litrowe akwarium, również je stosowałem, plus dodałem jeszcze belkę Orbheg i też byłem z nich bardzo zadowolony. Także polecam. I ostatnia rzecz jeszcze, która nam się na pewno przyda, to pompa dozująca, również tutaj Jebao. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, jaki to model, aczkolwiek zobaczymy. Teraz już szukam jakiegoś oznaczenia, ale niestety nie ma, więc Wam nie powiem. A nie, jest jakaś instrukcja obsługi w środku. MD44. MD44, 4 pompy będziemy mogli tu podpiąć, albo balinga, albo inne komponenty, w zależności co będę stosował. Na razie się zastanawiam, ponieważ w obecnym akwarium stosuję All-in-One'a, no ale niektóre składniki brakuje. Mam problem z tym, że NO3 cały czas jest prawie zerowe, więc nie wiem, czy nie będę tutaj podbijał NO3. Zobaczymy, jak potoczy się ten zbiornik. W każdym razie mamy zapas na 4 produkty, które będziemy mogli dozować. I w zasadzie, jeżeli chodzi o... Może jeszcze dodam, ten falownik będzie, myślę, że na kominie, ten z lewej strony, plus jeszcze wylot z pompy, to będą 3 takie miejsca, z którego będzie wylatywało powietrze, wylatywała woda i będzie fajnie falowała Woda. Jeśli braknie, to jeszcze mam dwa falowniki, które obecnie są w starym zbiorniku. Może je dodam, jeśli okaże się, że to będzie za mało. No ale zobaczymy. Będę Was informował w kolejnych odcinkach. Odpieniacza na razie nie mam. Zastanawiam się, jaki wybrać, ale myślę, że na początku, w etapie dojrzewania ten odpieniacz nie jest niezbędny. Dodamy go z czasem. I też myślałem tutaj o rozwiązaniu typu coś z tańszych, ale może jeszcze nie będę zdradzał. Co? Dobra. Na dziś to wszystko. Jeśli macie oczywiście pytania, to piszcie. Dzięki. Cześć.